Ćwiczenie piąte, strona czterdziesta dziewiąta. Po dwukrotnej obniżce ceny pewnego towaru o p procent jego cena spadła o x procent. Obliczyć p dla x równego dziewiętnaście. No teraz tak, co to są, jak wyglądają te obniżki? No mamy tak naprawdę y, powiedziane, że jakaś tam kwota początkowa razy dwukrotna obniżka o p procent, czyli o p setnych, to jest jedna obniżka i druga obniżka to jest to samo, co jedna obniżka o x procent, czyli o x setnych. No to k jest niepotrzebne, to widać od razu. On jest po obu stronach, więc to się nam skróci. No to możemy zapisać, że jeden minus p setnych do kwadratu, bo to jest nawias razy nawias taki sam, to jest jeden minus x setnych. No i to jest nasza jakby nasz wzór wyjściowy, z którego będziemy korzystali. I teraz mamy powiedziane tak, że szukamy p, to jest podpunkt A, szukamy p dla x równego dziewiętnaście. No to jeżeli x jest równy dziewiętnaście, to jeden minus p setnych do kwadratu to będzie jedna cała minus dziewiętnaście setnych, czyli osiemdziesiąt jeden setnych. osiemdziesiąt jeden i dziewiętnaście daje nam sto setnych, czyli jedną całą, czyli tu nam się wszystko zgadza. No i możemy to spierwiastkować obustronnie. Pierwiastek z tej tutaj naszej lewej strony to będzie jeden minus p setnych, a z drugiej strony to będzie dziewięć dziesiątych. Pierwiastek z osiemdziesięciu jeden to dziewięć, ze stu to dziesięć. No i teraz jeden odjąć dziewięć dziesiątych to p setnych, czyli poprzerzucaliśmy co się dało na lewą, prawą stronę i w tym momencie mamy już tylko p z tej strony. jeden minus dziewięć dziesiątych to jest dziesięć dziesiątych minus dziewięć dziesiątych, czyli jedna dziesiąta. No jak przemnożymy to przez sto, to mamy sto dziesiątych, czyli dziesięć całych, czyli w tym przypadku pierwszym p jest równe dziesięć. No ale dobra, mamy drugi przypadek. W drugim przypadku zapiszmy b. Wiemy, że p jest równe, że x jest równe trzydzieści sześć, jakie będzie p? No to znów korzystamy z tej samej zależności. jeden odjąć p setnych do kwadratu to jest jeden minus trzydzieści sześć setnych, czyli sześćdziesiąt cztery setne. Tu już widzicie, że te liczby są tak ułożone, żeby te pierwiastki ładnie wychodziły. No i pierwiastkujemy, czyli mamy jeden minus p setnych, to jest osiem dziesiątych, z sześćdziesięciu czterech mamy osiem, ze stu mamy dziesięć. Przerzucamy na drugą stronę. jeden odjąć osiem dziesiątych to jest p setnych.
No i jedna cała to jest dziesięć dziesiątych, odjąć osiem dziesiątych to dwie dziesiąte, to p setnych, czyli p to sto razy dwa przez dziesięć, czyli dwadzieścia. No i podpunkt C, wiemy, że x jest równy pięćdziesiąt jeden. No to jeden odjąć p setnych do kwadratu to jest jeden odjąć pięćdziesiąt jeden setnych, czyli czterdzieści dziewięć przez sto. Pierwiastkujemy to. No i jeden odjąć p setnych to siedem dziesiątych. Czyli jeden odjąć siedem dziesiątych to inaczej p setnych. I teraz jedna cała to jest dziesięć dziesiątych, odjąć siedem, czyli trzy dziesiąte to p podzielone przez sto. sto razy trzy przez dziesięć to trzydzieści. No i to jest wynik tego działania.